Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj jest siedemnastego kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. I oczywiście przyszedł czas, żeby się zastanowić, co będę robił w ten długi weekend, w te kilka dni, takie wyjątkowo szczególne, na początku maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ponieważ już zostało to ogłoszone jakiś czas temu, że odbędzie się uroczysta koronacja króla Charlesa trzeciego. Są to sprawy formalne, ogłoszone, podane do publicznej wiadomości i jak wiadomo, rodziny królewskie, królestwa i koronowane głowy przestrzegają tych zasad. Dlatego na początku maja będzie bardzo szczególny początek, czyli piątek, sobota, niedziela, poniedziałek. Będą różne uroczystości w kilku miejscach związane z uroczystą koronacją na króla, głowę królestwa. Dlatego też właśnie się zastanawiam, co robić właśnie w ten szczególny czas. Może będę uczestniczył w ceremonii, w tych różnych uroczystościach biernie, jako, jako mieszkaniec i tak dalej, a może po prostu się włączę mniej lub bardziej czynnie, na przykład społecznie, właśnie w te uroczystości, bo, bo na pewno wielu różnych oficerów i różne służby będą w to zaangażowane. Dlatego tym bardziej swoją taką społeczną cegiełkę na przykład mógłbym dołożyć w tym szczególnym czasie. I dlatego się właśnie zastanawiam nad tym, bo muszę to jakoś zaplanować i tak dalej. Dziękuję bardzo za uwagę.